Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie. Pan Super Zdrapka. W sobotni wieczór mamy 4 marzec. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy komentują, oglądają, lajkują. Dzisiaj zajmiemy się diamentowym milionem. Zdrapka za 20 zł. Zobaczymy, może tym razem coś nam się zwróci, może coś wygramy, może coś zarobimy. Tak, diamentowy milion. Główna wygrana 1 000 000 złotych. I tak dalej. <clears throat> Zaraz zobaczymy. To już raz chyba zdrapywaliśmy. Nie, nie zdrapywaliśmy tego. Mieliśmy dużo komentarzy, żeby nagrywać wideo <clears throat> odwrotnie, to znaczy w odwrotny sposób, żebyście widzieli, żebyście wy widzieli od przodu. A no zobaczymy, postaramy się. Dzisiaj nagramy jeszcze tak. <clears throat> Jeszcze nawet nie w tygodniu nie miałem czasu, żeby pomyśleć, jakby to można było zorganizować. <clears throat> No zobaczymy. Może się nam uda. Dzisiaj na razie zrobimy jeszcze tak jak... Chyba że jak wygram główną tą nagrodę, to wtedy kupimy jakiś sprzęt, tutaj jakiś stelaż albo coś takiego. Dobra, na razie zajmiemy się diamentowym milionem. Chodzi o to, żeby zdrap całe pole gry, znajdź <clears throat> symbol, co to jest? Co to jest za symbol? Boże, ja już jestem ślepy. Co to jest lodówka? Co to jest? Nie wiem. Tu jest na pewno port. Pod warstwą się wygraj, przyswojenie do niego wygraną. Znajdź symbol, chyba portfel. Razy 2. Znajdź symbol dolar. Jest razy 5. Aha, okej. Dobra, czyli szukamy, co nie wiem, co to jest za symbol. Nie mam pojęcia. Zdrapek jest 15 po 20, czyli 300 zł za całą paczkę. <clears throat> Jeszcze raz zobaczymy, co to jest. Nie wiem, jakieś żelazko, jakiś... Nie mam pojęcia. Dobra, szukamy tych symboli. Potem jeszcze zdrapiemy do końca tą resztę, bo to 15 zdrapek to by było za krótki odcinek. Czekajcie, to wezmę, bo mi się tu dzisiaj to wszystko nie mieści. To przesunę sobie tak. To zrobię tak, dobra. I jedziemy. No jak się ładnie zdrapuje. Dobra, i co tu mamy <clears throat> szukać? Tą pralkę, czy żelazko, portfel i dolar. Chmury. No nie ma niestety nic takiego. Będziemy jeszcze może szukali tych AHD kontrolnych. Tu jest kod kreskowy. Ok, czyli <clears throat> w pierwszej drapce nie mamy nic. Tu będziemy mieli zdrapki przegrane.
No, się super zdrapuje. Czyli tak, moneta, palma, narty, tutaj nie ma nic, korona, gwiazda, plecak. Nie, to nie jest plecak, nie. No, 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 no. Ananas, nie, nie ma niestety nic. MEH, ok. Druga. Dobra, jedziemy dalej. Już dzisiaj <coughs> ciężko to widzę. Awokado, arbuz, słońce, serce, niestety to jest plecak. Też nie. DEH. Ok, trzecia zdrapka poszła w las. O, to już widać, że będzie wygrana. AAA. Teraz zobaczymy, co nam tutaj zdrapka za 20 zł dała. A, to jest kasa, widzicie, to ten znaczek <clears throat> to jest kasa. Kasa fiskalna widocznie. Dobra, czyli mamy tak, tą kasę mamy. Co jeszcze? Ani portfela, ani dolara też nie ma. <clears throat> Czyli tylko ta kasa. Kasa płaci nam dwie dyszki. Dobra, i to. <clears throat> Zdrapka czwarta z paczki. Piszemy sobie od razu. Czwarta zdrapka. Dobra. Lecimy następną. Dobra, DME. <clears throat> I mamy plecak, okulary, moneta, korona, gwiazda. Niestety. Niestety nic. Zdrapka numer 6. Zobaczymy kontrolne MDA. Nie ma nic. I dalej podkowa, moneta, gwiazda, okulary, plecak. Ten plecak tutaj się cały czas mi pojawia. Też nie ma nic. Zdrapka szósta poszła. Dobra. 3 razy A, czyli już coś tutaj mamy. I co mamy? Zegar, kwiat, kasa. Mamy znowu kasę, tylko kasę? Mamy tylko kasę. Ok. Kasa płaci znowu 20 zł.
Dobra. Zdrapka 7, 20 zł. Dobra, idziemy dalej. Ciekawe, czy chociaż jedna zdrapka będzie z dolarem. Razy 5. Dobra, EMA. Mamy korona, awokado i tak dalej. Nie ma żadnego portfela, nie ma żadnej kasy i nie ma dolara. Dobra. Dobra, MDE, czyli ciężko to widzę, słabo. Podkowa, kawa, plecak, znowu plecak. Cały czas ten plecak, piłka. Zdrapka numer 9, niestety. Więc jak widzicie, chyba to się nie będzie opłacało kupować takich zdrapek za 20 zł paczek, bo <coughs> jak na razie ciężka sytuacja. D, D, D. Ok, numer jest, czyli coś jest. Czyli co my tu mamy teraz? Portfel na samym dole, portfelik. Portfel płaci też 20 zł. A, portfel płacimy razy 2. Ok, czyli mamy 40 zł. Dobrze, 40 zł. Zdrapka numer 10. Już też widzę, że od razu jest portfel. Dam te kontrolne, zdrapiemy, żeby była jasność. E, E, E. Dobra, i mamy tak, i kasa mamy, i mamy portfel. Dolara nie ma, dobra. Kasa płaci za 20 jako normalna. Portfel oczywiście podwójnie. 40, proszę bardzo. Portfel 40 podwójnie to jest 80 i 20 <clears throat> to jest stuwa. Zdrapka numer 11 płaci 100 zł. No to taką zdrapkę trzeba było z takiej paczki znaleźć za każdym razem. Zaraz 40, 80, no stówka. No to się opłaca, to trzeba mieć szczęście. Dobra, czyli już nie będzie tak źle, już nas to trochę uratowało. Jeszcze mamy 4 zdrapki. Już nie będziemy tak na minusie jak zawsze. Dobra.
Numerki. ADH. Ok, serce. Dalej podkowa. Nie, dalej nic nie ma. Taki dolar by mógł wpaść. Fajny. A tutaj nie zdrapałem kodu, od razu zdrapiemy. Dobra, trzy zdrapeczki jeszcze. Dobra, DMH, DME. I jedziemy. Chmury, piłka, korona, palma, balsam. Nie ma nic niestety. Znowu ten plecak. <clears throat> Cały czas ten plecak mi się tutaj kręci. Dobra. Nie ma. D, E, M, ok. Perła, zegar, kwiat, kawa, gwiazda, moneta, podkowa, balsam, nie ma nic. I ostatnia zdrapka, 15. Dam sobie ją tutaj na to. No. Chociaż żeby troszkę jeszcze jedna stówka jakby wpadła, by było nieźle. Ale nie wygląda to za ciekawie. HME. Serce, perła, palma. <clears throat> Plecak. Ok, tu też nie ma nic niestety. Dobra, czyli tak, paczka 20 zł. <clears throat> 4 zdrapki wygrane. Było 15 zdrapek. Zdrapka 4, zdrapka 7, zdrapka 10, zdrapka 11. Dobra, podsumowując 10, 40, 40, 180 zł wygranych, czyli jesteśmy na minus 120 zł na całej paczce, czyli tak jak mniej więcej tak jak na tych wszystkich innych. Jest mniej drapania, jak komuś się chce, jest mniej drapania, ale też jest mniej wygranych z tego, co tutaj widzę. Dobra, to sobie odłożymy, to są te wygrane. Te damy jeszcze tu, jeszcze sprawdzimy. O, tu jest też taka fajna za 2 zł. Już mamy jedną siódemeczkę, super, wygraj 777. Mamy całą paczkę, zrobimy ją następnym razem może, bo tu jest ile? 100 tych zdrapek. Dobra, tu mamy siódemkę. Siódemka płaci 4 zł, czyli 2 zł, mam 4 zł do odebrania. <clears throat> Nie jest źle. Dobra, tutaj mamy 500 tysięcy w banku, to już te zdrapki już znacie.
To była zdrapka. Paczka była otwarta. Ten, kto mnie ogląda, już wie, że już parę razy je robiliśmy. <clears throat> To taki dodatek. 30 nie ma. 9 nie ma. 36 nie ma. 15 nie ma. 17 też nie ma. Dobra, jedziemy następną. To jest wygrana DDD. I teraz mamy tak. 23, 10 zł. 17 nie ma. 26 nie ma. 36 nie ma i 4 też nie ma. No ale dyszka. 23. Dyszka jest. A już drapiemy od razu. Kod kreskowy. Do wygranych. <laughs> Powiem wam, że te 500 tysięcy w banku to one chyba najwięcej dają, bo co biorę jakąś zdrapkę, to jest wygrana. Dobra, szukamy tu. 38, 22 też nie ma, 4 nie ma, 24 niestety i 35 też nie ma. <clears throat> No to zapeszyłem troszkę. Dobra, D, R, O. 34 nie ma, 27, 30, 31 i 5. Niestety. Jeszcze 4 sztuki. A we wtorek będę kupował i oddawał zdrapki wygrane. Jeśli Was coś interesuje, jakaś zdrapka, jaką chcielibyście zobaczyć, <clears throat> to piszcie do wtorku, do 8 rano. Wtedy zobaczymy, co da się zrobić. Zapytamy się w kolekturze, czy jest jeszcze główna wygrana, bo oczywiście jak nie ma głównej wygranej, to nie będziemy kupowali całej paczki, bo to nie ma sensu drapać z czegoś, czego nie można wygrać, a te tam takie 100 zł, 150 czy 200 to już nikogo tam w końcu nie interesuje. 24 nie ma, 35 nie ma, 39 niestety, 40 i 32. Dobra. Następna. Czekajcie, to sobie wezmę znowu. Mówię, jak jest twarde podłoże, to się źle drapie.
Ale te mi się spodobały. Też kupimy jeszcze jedną paczkę tych Diamentowy Milion za 20 zł. Nieźle. Szybko się drapie. Tu kolejna zdrapka wygrana. DDD. Który numerek płaci? 30 na pewno nie. 39 płaci dychę. 14 też nic nie płaci. 24 też nic nie płaci. 23 też nie ma, czyli znowu tylko dyszka. A, dyszka na ulicy nie leży. <clears throat> Więc to zdrapałem. Czyli widzicie, nie ma reguły, która to zdrapka tu też jest akurat. Ta była 13 z paczki, ta była 9 z paczki. Nie ma reguły, w każdej paczce jest inaczej. Dobra, 22 nie ma, 17 nie ma, 34 nie ma, 8 nie ma, 12 nie ma. Niestety. Tak. Przedostatnia. Dobra, litery są inne. 3 nie ma, 35 niestety, 24 niestety, 26 i 25 jest oczywiście 23, 22, 27, 28. Wszystko obok. No i to by było na tyle. Tak. To idzie do kominka na spalenie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przypominam, że ze zdrapek 15 zdrapek po 20 zł, czyli za paczkę 300 zł. Dostaliśmy z powrotem 180 zł. 4 zdrapki były tylko wygrane, w tym jedna za 100 zł. Opłaca się, jak się ją wylosuje jako jedyną, to się opłaca, jak nie, to się nie opłaca, chyba jak każdych. Jeszcze raz dziękuję, zapraszam do oglądania, lajkowania, udostępniania. Pan Super Zdrapka Was pozdrawia. I przypominam, piszcie, jakie zdrapki mam kupić. Do wtorku rano, we wtorek zrobimy zakupy i widzimy się w następną sobotę. Pan Super Zdrapka Was serdecznie pozdrawia i do zobaczenia.